Czołem performatorzy i performatorki.
Dzień dobry.
Dzisiaj już czwarty akord naszego formatu Dotyk Dźwięku, na który bardzo serdecznie Was zapraszamy wraz z Kasią. Moi drodzy, dzisiaj, tak jak obiecaliśmy Wam trochę w szorcie, powiemy chwilkę o naszych doświadczeniach związanych właściwie z trzydniowymi warsztatami, na których byliśmy z Kasią, z takiej metody oddechowej Sudarshan Kriya, metody naukowej, metody oddechowej przebadanej naukowo, więc dzisiaj będzie trochę o tym, o połączeniu takiej natury z nauką, czyli o pewnych metodach, które gdzieś tak naturalnie występują, o których trochę słyszymy i o ich pewnych naukowych potwierdzeniach. I Kasiu, chciałem się Ciebie zapytać, no bo właściwie Dotyk Dźwięku jest bardziej dla wykonawców muzycznych przeznaczony. Czy takie warsztaty, czy takie sesje oddechowe, ćwiczenia oddechu, czy one mogą się przydać wykonawcom muzycznym?
Mogą się przydać i ja takie metody oddechowe właśnie pochodzące z tych jogicznych, daleko wschodnich sztuk już od dawna stosuję. I szczerze mówiąc robiłam to do tej pory zupełnie intuicyjnie, dlatego że na przykład ten oddech, którego nas tam też uczono, Ujjayi, to jest oddech, który ja w zasadzie z którego ja cały czas korzystam, grając koncert.
Mhm.
To jest ten oddech, którym ja oddycham do frazy. I ja miałam wcześniej trochę kontaktu właśnie z pranayamą i z jogą, ćwiczyłam już od dłuższego czasu, więc ja tam poznawałam te techniki. Natomiast fakt wprowadzania tego jakby w wykonawstwo to jest tak, że ja się po prostu tego uczyłam. Sprawdzałam sobie, co działa, a co nie działa i te metody, które po prostu działały, zostawały ze mną na dłużej. Uczono nas tam, oprócz Sudarshan Kriya, uczono nas również innych metod.
Mhm.
Na przykład była taka metoda, która zrzuca stres, pamiętasz? To takie krótkie, rytmiczne oddechy z dźwiękiem.
Mhm. Tak.
To jest coś, co przed koncertem też mega się przydaje.
I jak też byliśmy tam, to dużo tych technik, które tam poznawaliśmy na tych warsztatach, one były podobne do tych technik, które poznawałem na psychologii sportu, na AWF-ie, więc jakby widać, że to ma wspólną jakąś taką, wspólne korzenie te techniki. Rzeczywiście też na AWF-ie nas tutaj nasi wykładowcy mówili, jak te wschodnie techniki oddechowe, jak one się przydają w dzisiejszym zachodniej cywilizacji, także właśnie w wykonaniu.
A jak powiedz mi jeszcze jakby, czy sama Sudarshan Kriya, czyli te rytmiczne oddechy, wolne, potem szybsze, a potem najszybsze w tej wersji domowej, którą się nauczyliśmy, to czy myślisz, że ona ma potencjał na takie bardziej długotrwałe przygotowywanie organizmu do i budowanie jego odporności psychicznej? No bo jakby te techniki oddechowe i w ogóle wszystkie techniki, ja bym podzielił sobie na te, które działają tu i teraz tuż przed wystąpieniem, tuż przed wykonaniem, ale też na techniki, które budują w długofalowo naszą odporność psychiczną. No wiadomo, że 40-minutowej praktyki pewnie ktoś przed samym wykonaniem nie będzie miał czasu zrobić, ale jeżeli na przykład taką 40-minutową praktykę będzie robił przez pół roku, na przykład od teraz do konkursu chopinowskiego, to czy to może realnie zwiększyć taki komfort, taką odporność? Jak myślisz?
Wiesz, no, będziemy to sprawdzać, bo my jesteśmy w drugim dniu praktykowania <laughs> naszej Sudarshan Kriyi, więc za 40 dni, bo tyle nam zapowiedzieli nasi prowadzący, będziemy już mogli powiedzieć, że ona już jest tą naszą praktyką i ona już w tym momencie działa, więc mamy przed sobą jeszcze 38 <laughs> dni praktykowania, zanim ten moment nastąpi. Z Sudarshan Kriyą to jest tak, że każdy przechodzi ją zupełnie inaczej i każdy ma zupełnie inne jakby wrażenia i każda sesja też jest inna, więc to jest bardzo ciekawe, bo ja na przykład bardzo mocno czuję, że pracuję z emocjami poprzez tę technikę.
Mhm.
Mi się po prostu uwalniają emocje i od pierwszego praktykowania tego właśnie wspólnego w grupie, wtedy na tym naszym kursie, to były bardzo silne wrażenia.
Mhm.
I no, one były akurat u mnie związane z przepracowywaniem lęku i nawet takie momentami, że ja się zastanawiałam, czy ja jestem w stanie w ogóle dotrwać do końca tego ćwiczenia. Ale później właśnie tak z każdą następną już było inaczej, już drugą zrobiłam zupełnie spokojnie, już nawet powiedziałabym, że w jakiejś takiej łagodności i zgodzie na różne rzeczy, które przychodzą, na różne emocje, które się pojawiają, też z takim poczuciem bezpieczeństwa, że to jest dla mnie dobre i że skoro to przychodzi, to właśnie to ma przyjść, bo w ogóle sama nazwa Sudarshan Kriya to jest właśnie taki oddech prawdy. Tutaj jest właśnie to słowo prawda, su. I to jest właśnie też tak, że każdemu ona jakby ten oddech pokazuje taką prawdę o nim samym, więc myślę, że tutaj to jest też taka ciekawa rzecz i warto o tym powiedzieć.
Mhm. Mhm.
My będziemy bardzo sumiennie wykonywać, przynajmniej ja mówię o sobie, i będziemy się na pewno z Wami dzielić, jak to u nas działa. Mogę powiedzieć tyle, że wczoraj zagrałam koncert Szczerze mówiąc, po absolutnie szalonym tygodniu, kiedy trzeba było zakończyć rok szkolny u trójga moich dzieci i no, ćwiczyć się za bardzo nie dało w tym okresie, więc nie oddałam nikomu tego koncertu, bo właśnie czułam w sobie taką moc. Nie wiem, czy ona wynikała właśnie z tych warsztatów, które robiliśmy, czy z tego właśnie już codziennego praktykowania, ale poczułam, że jestem gotowa, żeby go zagrać. Oczywiście ja czułam to, że pewne miejsca po prostu muszę grać wolniej.
Mhm.
Mam nadzieję, że publiczność tego tak może nie poczuła, chociaż no, było bardzo przyjemne podejście publiczności do mnie. Na koniec dostałam owację na stojąco, więc chyba się podobało. W każdym razie czułam się zdecydowanie spokojniej.
Pięknie.
Czułam się bardziej właśnie też taka ugruntowana. Czułam, że jestem mocniej jakoś tak właśnie w tym oddechu zespojona z frazą, zespojona z tym, co robię. I byłam też bardzo rozluźniona, no bo niećwiczenie też ma te swoje plusy, że po prostu ciało jest takie miękkie. <laughs> Więc to wszystko razem dało w sumie bardzo przyjemny efekt. Natomiast ja absolutnie nikogo tutaj nie zachęcam do grania bez ćwiczenia. To nie o to chodzi. <laughs>
<laughs> Jasne. Dzięki. Też jakby jak mówisz o tym, że to 40 dni, to mi od razu jakby się kojarzy z tym, że to bardzo ważny element w tym wszystkim jest takiej systematyczności.
Jak we wszystkim.
Znaczy rzeczywiście, że to budowanie tej odporności psychicznej, tej zmiany, to tak naprawdę wymaga na początku ciężkiej, ciężkiej, systematycznej pracy. I tu fajnie, i też fajnie, no dla mnie też ciężkiej, bo jakby ja nie ukrywam, że niektóre jakby takie pozycje asanowe, one są dla mnie trudne, bo jakby ja mam trudność z takimi statycznymi w ogóle nieraz robienie statycznych rzeczy, one mi się nie podobają.
Systematyczności.
Znaczy ja nie lubię statycznych rzeczy, więc muszę trochę, chcę do tego się w jakiś sposób w cudzysłowie przymusić, ale na pewno wyjść ze strefy komfortu. Natomiast fakt faktem, że jakby później ta ulga, która przychodzi, to dla mnie jest niesamowita po zrobieniu wszystkiego i to mi trochę się z treningiem progresywnym Jakobsona kojarzy, w sensie, że jest właśnie ten między napięciem a ulgą.
Mhm.
Ja bardzo lubię te przejścia, które są właśnie też tutaj w tej technice oddechowej, gdzie jest intensywny oddech, a potem jest uspokojenie.
Mhm.
Ja bardzo lubię tą ulgę, którą czuję po wysiłku. To też jest w sporcie bardzo często, no ale zresztą w każdym wykonaniu, że jest właśnie to ten pik, a potem jest ta ulga po skończeniu czegoś. Natomiast my też fajnie mamy, bo się motywujemy rano, jakby piszemy do siebie, że robimy i nie ma to tamto. Ja dzisiaj zgubiłem gdzieś kartkę Z tymi ćwiczeniami to napisałem, żeby Kasia mi tutaj przesłała na zdjęciu, ale co ja widzę u siebie, bo może mi w emocji nie poszło, ale ja czuję jedną bardzo zasadniczą zmianę po tych już w sumie 4 dniach, po 3 dni szkolenia i 1 dzień praktyki, a właściwie 5 dniach, bo przecież jeszcze dzisiaj, to czuję, że jestem bardziej w takiej izolacji, trochę emocjonalnej, w takim dobrym tego słowa znaczeniu, że nie odpalam się od razu, tylko no właśnie dzisiaj kartkę nie mogłem znaleźć i pewnie zwykle bym ją szukał przez godzinę, już bym się stresował, a dzisiaj no przecież mogę zadzwonić, trudno, no nie stanie się. Coś tam też rano jeszcze nie mogłem znaleźć, no to znajdę później, pieczątki jakieś, które ważne dzisiaj, miałem dzisiaj umowę do podpisania. Mówię, dobra, to napisałem, że nie będę miał pieczątki, no w sumie coś się stanie. Nagle ta pieczątka się znalazła, bo właśnie kompletnie odpuściłem, więc mi to rzeczywiście daje takie odpuszczenie w takim znaczeniu, że czuję taki fajny emocjonalny bufor, ale z drugiej strony wszystko jakby działa bardzo sprawnie. Więc to mnie nie zamula, tylko bardziej taką daje mi fajną, fajną izolację, więc jestem naprawdę, słuchaj, bardzo, bardzo, bardzo jakby z tego zadowolony, więc myślę, że tutaj ten oddech może być naprawdę czymś mega fajnym, także zachęcamy w ogóle do jakichkolwiek praktyk oddechowych, czy to jest Sudarshan Kriya, czy inne, znajdziecie sobie gdzieś pewnie na YouTubie albo na jakichś innych szkoleniach. Uważam, że warto ćwiczyć oddech z racji choćby nawet tego, że 25% tylko ludzi oddycha funkcjonalnie. Choćby samo oddychanie przez nos, które tam się nauczyliśmy i które jakby we wszystkich technikach, czy to wschodnich, czy zachodnich, jest uznawane za najzdrowsze, żeby chociaż zacząć od tego oddychania nosem.
No właśnie.
To chociaż to i jakby już nic więcej <laughs> nawet nie trzeba robić.
Tak, ja do frazy właśnie oddycham nosem. <laughs> Przynajmniej ten wdech zawsze jest nosem i też odkąd właśnie rozmawiamy z Rafałem dużo na ten temat, to tak bardziej świadomie, bo wcześniej pewnie mi się zdarzało i tak samo w sporcie, wtedy gdy biegam na przykład, to też pewnie oddychałam ustami, bo to jest tak jakoś łatwiej chyba, więcej tego powietrza można zaciągnąć.
Mhm.
Natomiast teraz bardzo intencjonalnie pilnuję tego, żeby to było oddychanie przez nos i no, ja czuję, po prostu czuję, że mam większą wydolność dzięki temu.
Tak.
Jest po prostu lepiej, lepiej się biega, lepiej się gra, lepiej się właśnie panuje nad tą całą materią, nie powiem tylko muzyczną, bo to jest też psychologiczna materia w momencie, kiedy się występuje, przynajmniej w moim odczuciu tak właśnie jest.
Czyli jakby oddech, można powiedzieć, że bardzo mocno wspiera wykonanie muzyczne, kotwiczy.
Kotwiczy nas w tu i teraz, tak jak powiedziałeś, właśnie izoluje.
Ja też mam tak właśnie, że jak wstaję po Sudarshan Kriya, to czuję taką jasność umysłu, taką moc intelektualną i chce mi się po prostu działać, chce mi się wkładać tę energię właśnie od razu w jakieś takie rzeczy sprawcze, w takie działanie.
Mhm.
To jest też super dla mnie, bo ja od razu jestem pełna jakby energii do działania, do robienia czegoś i no takie mam doświadczenie.
I ja też jakby widzę bardzo duży plus tej praktyki oddechowej, że tam się też liczy. A ośrodek liczenia w mózgu jakby on bardzo fajnie też wpływa na zmniejszenie intensywności też nieprzyjemnych emocji.
O.
Więc w momencie, kiedy robię tą praktykę oddechową, ja się dzisiaj zastanawiałem właśnie nad tym, to ja przy okazji, ona też jest skuteczna nie tylko z samego oddechu, ale że tam właśnie się wiąże, łączy kilka rzeczy.
Mhm.
Po pierwsze właśnie oddech nosem, który jest bardzo zdrowy, bo on jakby też w jakiś sposób nam uaktywnia tą część nerwu błędnego, tak zwaną brzuszną, czyli jakby on uaktywniając tą część nerwu błędnego powoduje, że nasz ten układ uspokajający się, ten parasympatyczny, zaczyna w jakiś sposób dominować. Więc to jest po pierwsze, czyli ten oddech przeponowy i nosem. Po drugie, to liczenie, które znowu gdzieś zmniejsza natężenie emocji, bo właśnie ten układ, ten ośrodek liczenia jest aktywowany. Po trzecie, jakby znowu jest to przyspieszenie i zwolnienie, czyli jakby działa trochę jak trening progresywny Jacobsona, czyli napięcie i ulga. I jakby też co uważam, że fajnie do tego można dołożyć, to właśnie jeszcze takie świadome skoncentrowanie się na tym momencie ulgi, kiedy my kończymy te szybkie oddechy i przechodzimy na ten bardzo wolny oddech. Dla mnie to było coś niesamowitego.
Ja się uśmiecham, dlatego że ja dzisiaj też miałam taką swoją myśl z kolei do mojej <laughs> branży, do mojej działalności, do tego, z czym ja się mierzę na co dzień. Bo my czasami mamy do zagrania wielką formę, na przykład wielką sonatę. No taką na przykład sonatę jak sonata Chopina czy sonaty Brahmsa, no różne są sonaty. One mają dość skomplikowaną strukturę formalną, to znaczy jest ekspozycja, przetworzenie, repryza, są 3 albo 4 części tej sonaty, czasami 5, one są w różnych tempach, właśnie też czasami bardzo zróżnicowane, oparte o kontrasty. I tam właśnie też jest tak, że żeby się nie pogubić w tej formie, to wcale nie jest takie łatwe i też pomagamy sobie przede wszystkim liczeniem. I w Sudarshan Kriya to jest tak, że to liczenie faktycznie jest trudne. Nie jest łatwo policzyć sobie właśnie w tym oddechu tą ilość oddechu i się w tym nie pogubić. I mi się to bardzo właśnie kojarzy z tym momentem, kiedy ja muszę wyjść na scenę, zagrać całą sonatę i się nie pomylić w tym <laughs> liczeniu i w tych wszystkich właśnie formach, żeby tam gdzieś mi w repryzie nie nie wskoczyła ekspozycja, no bo to są takie momenty właśnie gdzieś tam, właśnie kiedy utwór jest podobny, czy na przykład fuga Bacha, więc miałam też takie myślenie, że Sudarshan Kriya to jest takie może być przygotowanie do tego takiego uspokojenia umysłu do wykonania wielkiej formy właśnie poprzez to liczenie.
A mi się z tym liczeniem też kojarzy z kolei właśnie twoja branża, przede wszystkim fortepian, bo jak sobie liczę i tam trzeba te, na przykład, nie wiem, w niektórych momentach tam 20 czy 40 jakby zrobić oddechów, czy 40 jakichś sekwencji, to ja sobie liczę delikatnie jakby każdy palec. Ale tak staram się liczyć, żeby właściwie nie ruszyć tym palcem, tylko zrobić taki trochę preruch, taki tylko impuls nerwowy tam puścić. I automatycznie wtedy skupiam tę swoją uwagę bardzo na tych palcach i mam wrażenie, że robiąc tą metodę oddechową, także robię pewnego rodzaju praktykę uważności na ciało.
Tak.
Więc jakby mam dwa w jednym, w ogóle to jest niesamowite.
Ja też sobie liczę palcami, a to ja liczę sobie jeszcze w ten sposób, że najpierw liczę w jedną stronę, a potem z powrotem. Wtedy mam 20 w pełnym cyklu, więc dwa razy, dwa cykle to będzie 40.
Świetny pomysł, bo ja to sobie tak liczę <laughs> 4 razy i potem się gubię już przy trzecim, ale to kupuję ten pomysł. No ale też jakby na bazie tych metod, no jakby są też robione takie skrócone metody, na przykład oddechowe, typu metoda kwadratu, że tam jest wdech nosem licząc do 4, potem wstrzymanie powietrza, wydech też jakby doliczając do 4 i wstrzymanie na tak zwanych pustych płucach. I to jest jakby metoda, która jakby na bazie też tych wschodnich została opracowana przez amerykańskie Navy SEALs, czyli specjalne służby, właśnie po to, żeby już na szybko odstresować. Ja też pracując z uczniami tą taką prostszą metodę robię, bo ona jest jakby krótka i bardziej do zaabsorbowania przez środowisko uczniowskie, no bo cała taka długa praktyka, no to pewnie jest to bardzo często byłaby nie do udźwignięcia dla młodego człowieka często, który też jest w jakimś tam swoim pośpiechu, ale też ma jakąś tam niecierpliwość, więc jakby zaczynamy od tych małych kroków i bardzo sobie też młodzi ludzie chwalą te wszystkie techniki związane właśnie z oddechem i z liczeniem, bo jakby to jest no taka podstawa, oddech plus liczenie, no to jest jakby zmniejszenie takich trudnych, nieprzyjemnych emocji, ale też bardzo pomagające właśnie w sytuacji nawet napadu paniki, gdzie my sobie właśnie możemy wtedy oddychać nosem przede wszystkim właśnie, jak najbardziej spokojnie i wolno, a jednocześnie właśnie sobie licząc, albo ewentualnie sobie właśnie robić taką miseczkę z nosa, taką muszelkę, wtedy sobie zrobić parę tych powolnych oddechów.
Mhm. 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 Właśnie, tak przez...
Ja zresztą też swojej zawodniczce z łyżwiarstwa figurowego doradzałem to, że jak będzie właśnie miała zestresowana, czy będzie już bardzo mocno przeżywała jakieś napięcie, to żeby sobie podjechała do bandy Zrobiła sobie parę razy, nawet nikt nie widzi, że ona robi oddech, technikę oddechową. Czy tak jak mówiliśmy o wzięciu chusteczki i wysmarkaniu kilka razy.
Tak. Mhm. Tak, tak, tak.
Też nikt nie widzi, a jednak to uspokaja.
Mhm.
I można byłoby powiedzieć, że to taka naturalna tylko metoda niepotwierdzona naukowo. Natomiast jeżeli sięgniemy po źródła, choćby nawet po terapię poliwagalną, czyli jakby, która jakby bardzo mocno też i w sporcie, i w medycynie zaczyna być wykorzystywana, no to ma bardzo podstawy naukowe.
Mhm.
To oddech poprzez także regulację nerwu błędnego, on po prostu aktywuje ten uspokajający układ nerwowy. Nawet to OM, które jest w praktykach wschodnich, te OM, no tutaj poprzez wibrację krtani znowu tą część nerwu błędnego, bo on przechodzi przez cały organizm od mózgu w dół, od pnia mózgu w dół, on znowu nam w jakiś sposób uaktywnia tą część uspokajającą.
Mhm. Mhm.
Więc to wszystko, kiedyś kilka tysięcy lat praktyk, to dzisiaj się odkrywa, no bo nikt wtedy nie wiedział, że to reaktywuje układ błędny, natomiast to tak się dzieje, czyli ktoś, ja sobie dzisiaj też tak myślałem, że ktoś przez kilka tysięcy lat coś się sprawdzało, no to nie może być ściema, że tak powiem, no bo ci ludzie no widzieli, że jednak to działa, przekazywali, oni nie robili badań, nie mieli jakby metodologii popperowskiej, tak jak mamy dzisiaj badania ślepych prób, no bo nikt tego o tym nie myślał, tylko po prostu poczta pantoflowa, że tak powiem, działała.
Musi działać. <laughs> Musi działać. Mhm.
Działa, no to robię. Jakby mnichowie czy jacyś tam właśnie różnego rodzaju guru, którzy byli związani z takimi technikami, no oni przekazywali swoim uczniom, no ale podejrzewam, że gdyby to kompletnie nie działało, to by w ogóle to się nie rozeszło. Natomiast no teraz też widzimy, że to ma bardzo solidne podstawy, także naukowe, więc ten oddech jest ważny.
Bardzo duży sens. Tak, tak, tak. A propos OM, to są takie momenty w graniu scenicznym, kiedy ja także mruczę i właśnie też z tym oddechem i z tą frazą, bo po prostu czuję, że mi to pomaga, że to mnie też tak kotwiczy, że gdzieś tam jak mnie coś wybija, że coś jest trudnego, że gdzieś pojawiają się jakieś myśli w stylu zaraz się pomylę, albo to nie może pójść <laughs> dobrze do końca, tak?
Mhm.
Skoro idzie tak dobrze teraz, to na pewno coś się musi wydarzyć. To niestety są myśli, z którymi mi przychodzi pracować prawie na każdym koncercie.
Mhm.
I wtedy właśnie to mruczenie bardzo dobrze robi, bo wtedy jakby też wchodzę bardziej w utwór, też oddzielam się od tych wszystkich przeszkadzaczy, które gdzieś tam właśnie no jednak cały czas krążą wokół głowy, tak?
Mhm. Mhm. Czyli jakby tak podsumowując kwestię oddechu, Myślę sobie tak i powiedz mi, jak to jest dla Ciebie. Jakby tak to wszystko reasumując, to dobrze jakby ten oddech po pierwsze. To nie muszą być konkretne jakieś techniki, chociaż Sudarshan Kriya ma bardzo dużo dowodów naukowych już w tym momencie, dużo badań było na ten temat zrobionych. Natomiast są też inne metody oddechowe, natomiast w tych wszystkich metodach skutecznych jakby jest wspólny mianownik. Po pierwsze to jest oddychanie nosem. We wszystkich technikach, o których mówi się, to jest oddychanie, wdech jest nosem. Oczywiście jest metoda Wima Hofa, ale to na kiedyś w sporcie, ja o tym powiem, tam się trochę inaczej oddycha, bo trochę ma inny cel metoda Wima Hofa, natomiast w większości technik to jest wdech nosem. W większości też jest wydech nosem. W niektórych jest wydech ustami, ale na ogół to jest oddychanie nosem. Oddychanie jak najbardziej jakby przeponą, bo znowu gdzieś tutaj ten nerw błędny nam się bardziej aktywuje. W Sudarshan Kriya są też jakby w całym tej procedurze też jakby jest taki kawałek, że się oddycha różnymi częściami ciała, natomiast jakby we wszystkich dominujących technikach to, żeby uaktywnić przeponę, bo znowu właśnie nerw błędny się nam aktywuje. Po trzecie, żeby ten oddech uspokajać, czyli żeby ten oddech był taki jak oddech spokojnego człowieka. No bo jeżeli ja będę oddychał tak, <gasps> tak po prostu, Sudarshan Kriya to ma pewne, jest to w pewnej konstrukcji to jest zbudowane, ale jeżeli ja tak będę oddychał, chcąc się uspokoić, bez żadnej konstrukcji i celu, to mój mózg tylko zaczyna myśleć, że to jest niespokojny człowiek. Więc zaczyna produkować wszystkie i hormony, i neurotransmitery i uaktywniać się tak, jak ja bym był niespokojny.
Już nie mówiąc o niedotlenieniu, które też przynosi pewne skutki, mroczki przed oczami i trzęsące się zimne ręce.
Dokładnie tak. Absolutnie tak. Absolutnie tak. Natomiast jeżeli ja będę właśnie oddychał wolniej, spokojnie, to jest znak dla mózgu, że jest wszystko w porządku. Bo pamiętajmy też, co jest bardzo istotne, nie tylko mózg kieruje dołem, ale także w pewien sposób dół kieruje mózgiem. Czyli to, co jest z obwodu, daje sygnał albo spokoju, albo niespokoju.
Daje sygnały.
Więc dobrze, jakby był ten oddech spokojny, chyba że jest właśnie pewna sekwencja oddechu, tak jak w Sudarshan Kriya i pewnych innych metodach, że ten szybki oddech jest w pewnej strukturze, bo po nim następuje wolny. Więc to jakby to jest też bardzo ważne, bo to jest przewidywalność pewna dla organizmu i ten nasz mózg wie, że tak się zaraz wydarzy, ale zaraz, że będzie inaczej, więc ta przewidywalność też jest bardzo istotna. I to chyba jakby najważniejsze takie rzeczy, jeżeli chodzi o oddech, i można go połączyć z liczeniem, czyli jeszcze uaktywnić ten ośrodek liczenia, który znowu gdzieś nam te emocje będzie zmniejszał, ale taka absolutnie tak.
Tak. Dawał nam pewną też strukturę, którą wcale jak widać, jak też mamy taką grupkę, na której właśnie po tych warsztatach możemy się wymieniać różnymi myślami, to liczenie naprawdę sprawia sporo kłopotu.
Tak.
To nie jest wcale tak łatwo.
Ja dużo liczyłem już dawniej, bo robiłem mnóstwo technik związanych z liczeniem i ja z tym mam mniejszy problem, ale też pamiętam, jak miałem z tym na początku problem rzeczywiście dosyć duży. Natomiast najprościej, co można zrobić, i to, moi drodzy, naprawdę można codziennie. Pierwszym oddechowym pogotowiem ratunkowym jest świadomy oddech.
Mhm.
Po prostu uświadomcie sobie, że oddychacie.
Nawet po prostu śledzenie tego naturalnego oddechu, który jest.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Już nawet czymkolwiek będziecie oddychać, to uświadomienie sobie, że oddychamy, to jest mega ważna kotwica. Ty powiedziałeś o strukturze. W napadzie paniki, silnego stresu rozwala nam się struktura. Więc jeżeli ja wrócę do struktury, wrócimy, czyli przez liczenie, przez skupienie się na oddechu, bo to jest zawsze z nami. Jest bardzo duża szansa, że to nas gdzieś wróci, zawróci nas do tego stanu jakiejś kontroli. I przez to zaczynamy odzyskiwać już pewność siebie. Moi drodzy, miało być dzisiaj, ale będzie, ale rozgadaliśmy się i stwierdziliśmy, że nie będziemy przedłużać naszych programów powyżej 30 minut, ale już dzisiaj zapowiemy, za 2 tygodnie będziemy mieli temat też pewnie, który może troszkę wzbudzić kontrowersji, bo między naturą a nauką, zobaczymy jak to naprawdę jest. Temat strojenia 432 versus 440, więc już zapowiadamy. Zbierzemy dla Was wszystkie jakby też informacje, doświadczenia.
Doświadczenie, bo też je mamy, grając i na jednym, i na drugim stroju nasze koncerty. <laughs>
Fantastycznie. Ja trochę zbiorę jeszcze więcej badań i doświadczeń ze świata psychologii i nauki, więc myślę, że zrobimy bardzo rzetelny program na temat właśnie strojenia. Także już dzisiaj Was bardzo serdecznie zapraszamy. A tymczasem, moi drodzy, subskrybujcie. Jest już prawie 3000 subskrypcji i bardzo proszę Was o komentarze. Żebyście komentowali, kiedy się zgadzacie, żebyście się komentowali, kiedy się nie zgadzacie. I tak, no i lajkujcie, jeżeli Wam się film podobał. Co?
Tak, zapraszamy.
To tak jest. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie. Pięknej połowy tygodnia, fantastycznych wakacji, odpoczynku. Odpoczywajcie ze świadomym oddechem.
Ja również bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Czołem performatorzy i performatorki.
Czołem.
Pa!